Nawrocki czy Trzaskowski? Krótkie pytanie. Jakie ma zalety?
Nawrocki.
Jakie ma zalety Nawrocki?
Właśnie myślę, że będzie dbał o Polaków, a szczególnie o seniorów i o tych, co są mniej sytuowani.
Co pa... Jak pani, jak pani myśli, jest pan
Na pewno wykształcony język.
wykształcony? Bardziej wykształcony od Trzaskowskiego Nawrocki?
Nie wiem, nie wiem.
Będzie dbał o Polaków Nawrocki, jak pani myśli? O seniorów na przykład, czy bardziej niż Trzaskowski? Patriotą Nawrocki bardziej niż inni kandydaci, co byli?
No, to znaczy się, ja powiem tak, że każdy, kto y, startuje na prezydenta, musi być patriotą.
Ba, no nie wiem. Musi być. Czy wszyscy, wszyscy są patriotami?
patriotą.
E, jak pani myśli, a to, że doktor, że był szefem I P N na przykład, że miał takie funkcje, dobrze, to są zalety według pani Nawrockiego?
To jest tak, że no, wiele funkcji pełnił, e, no i przez to ma doświadczenie życiowe różne.
Właśnie. A polityczne ma takie w sensie, no załatwiłby coś, jakby nie musiał gdzieś coś załatwić, jak pani myśli? W zarządzaniu byłby dobry?
Myślę, że tak.
A wstydu by nie przyniósł, jakby tam na przykład do Trumpa poleciał, tam do Stanów.
E, no myślę, żeby nie przyniósł.
Nie przyniósł. Jeszcze pytam.